No, chyba szczupak będzie siedział, kurde. Okoń. Ja pierdzielę, ale wielki. O morda. O, to jest około trzydziestu pięciu centymetrów, ale byk. Ja pierdzielę. O, jest. Ale potwór, Jezu. Cześć wam, witam w kolejnym odcinku, witam na kanale dwa M F, jestem Tomek. E, dzisiaj znowu wybrałem się na okonia w swoją ulubioną miejscówkę. Jest siódma rano, jakieś około zera stopni, no i chciałem spróbować znowu na boczny trok jeszcze, jeszcze póki lodu nie ma, walczę do końca, dokąd tylko mogę. Staram się być jak najczęściej nad tą wodą, żeby się obłowić tych okoni jeszcze ile się da. Także dobra, nie rozgaduję się i zapraszam do oglądania. Zobaczymy, co tam uda się dzisiaj złowić. trzydzieści sześć centymetrów. Jo, ale byk. Siemano.
<laughs> Siema, siema, trzeba pływać.
Zobacz. trzydzieści, no, trzydzieści, trzydzieści sześć centymetrów.
Co?
trzydzieści sześć centymetrów. Jest kolejny. Też może być fajny okonik, bo dosyć ciężko idzie. No ładny, ładny. Pod trzy dychy będzie. Zobacz, Szymek. Też spoko okoń.
Ale połknął ładnie, kurde. Cała przynęta w kichach. Dobra, wyszło. Fajne, taki trzydziestak. No dzisiaj ładna pogoda przynajmniej. No taką łódką to co można pływać, nie? No dwadzieścia koni to jest na pewno w tym silniku. Jest. No ten też powinien być fajny. No ciężki, ciężki okoń. Ciężko idzie do góry. Co? No. Dzisiaj jest jakiś dzień na duże okonie, kurde. O, jest. Trzydziestak. Ładny, wypasiony. Ładny trzydziestaczek. Zobacz, tak, tak się wiąże zestaw ten. Ciężarek do tego samego oczka, co jest plecionka, a do tego drugiego oczka tylko ten, żyłka, no nie? Jest, siedzi następny. O, ten też będzie, no też fajny. Ten dzisiaj najmniejszy.
Super.
To nie za szczupakiem. Takie kurde gonił okonie, ale to stony właśnie.
O.
Tutaj tu żeśmy rzucali, tu
Jest.
ojej, ale się ten kij gnie fajnie.
No bo to jest kleniówka, to jest na blanku muchowym, to jest, wiesz.
No tym filmikiem to widać fajnie.
No a jak jest kamera z boku, to tak. <laughs> Ale go gnie naprawdę.
Cały to same rączki.
No ale miało go co giąć, zobacz.
Ale grubas.
Ja pierdzielę. No fajny grubas naprawdę. <laughs> Kurde. Jest, siedzi.
E, powiem ci, ten chyba jeszcze większy, bo kij się tak gnie.
Szczupak. Szybko na brzeg, kurde dziada. Bo pójdzie z raczkiem.
Oddawaj, <laughs> oddawaj rękę.
Oddawaj raczka, chamie. <laughs> Nie, fajnie, bo o te małe to właśnie biorą tak, że wiesz, o tu, w te, w te nożyce, nie?
Chapnie i na bok.
No. Ale pijawek ma skubaniec. Ała. No spokój, że się. Taki mały glucik.
Jest coś. Kurde.
Ty przy samym brzegu złapał?
No, chyba pewnie szczupak, bo przy brzegu. No, szczupak. To chyba ten wczorajszy. Bo taki sam jak wczoraj złowiłem. <laughs>
Ale ja nie.
No to bierz się za szczupaki, Szymek. <laughs> No ten to już chyba wymiarowy taki, nie? Prawie.
Nie, jeszcze nie.
Ile to będzie miało?
A to ładne.
czterdzieści siedem. <laughs>
Ale kropeczki jakie ładne ma. Super wiem. Powiem ci ten sposób, to robi, żeby było.
Okej, już uciekam do domu. Niestety drugi raz z rzędu znowu zapomniałem nagrać <laughs> wypuszczania ryb. Na szczęście na telefonie e, trochę tam nagrałem. A zapomniałem włączyć kamery, bo wymieniłem baterię, a byłem dzisiaj tylko półtora godziny, akurat na tyle mi baterii starczyło. Ja już uciekam do domu. Obowiązki wzywają, ale na pewno zobaczę, może nawet jutro, może nawet jutro z rana tam tutaj wrócę. Widzę, że zaczęły, zaczęły brać takie grubsze sztuki fajne, także trzeba ich pilnować i próbować wstrzelić się w ten dzień. Dobra, jeśli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Ja spadam do domu i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!